Hej, znowu to ja, już czwarty odcinek jest rysunków. I teraz chciałam wam pokazać, jak rysuje się tygrysa. Tak, będzie nam potrzebny tylko ołówek, jakiś gumeczka, jakiś tam pamiętnik czy jakiś zeszyt. Pierwsze robimy sobie takie coś, czekajcie, bo ja już wam pokazałam te rysunki. Widzę, że możecie sobie pooglądać. Tak. O, tak. Nie wiem, czy widzicie, ale powinniście widzieć. O. Dobra, pierwsze, które robimy, to jest taka, jak to było, bo ja już umiałam dawniej, tylko po prostu znudziła mi się kiedyś. Robimy głowa jak u lalki, taka. Moja lalka dziewczyna. I teraz następnie sobie robimy takie coś. Takie o. I tak ładnie. Nie wiem, czy mi się uda teraz, bo kiedyś ładnie rysowałam tygrysy, tak. Teraz sobie o tu tak delikatnie przetrze. Czekajcie, żeby było widać. I oczka ma takie. Trochę mi się już nie udaje, ale już nagrywam ten filmik. Bo ja ładnie maluję, na przykład jak tu. Jest, najładniej maluję z mojej klasy. Jeszcze chciałam wam pokazać rysunek Violetty, bo w tamtym też pokazałam. O, tutaj Draculora, tu mam Violettę, tu Dolsa, tam jest, tu dziewczynę jakąś. Aha, jeszcze musiałam to poprawić, bo robiłam się kiedyś taka biłam w szkole. Wiecie jak to. Okej. Dobra. Tak już macie? Może jeszcze, o tak. I mocniej musicie to przeciągnąć. Tak. Okej. Teraz robimy uszy. Uszy będą takie jak u kotka, bo to jest z rasy kotkowej. Takie i Okay. Tak. I wiecie, jak to niektóre są tigerzy, chciałam powiedzieć, też po angielsku tiger. I właśnie chciałam powiedzieć, że oni mają takie fajne puszyste. To ja. To możemy zrobić. Tu źle zrobiłam. Powinno być o. Tak. Okej. Przepraszam, że nie widać, tylko ja nie wiedziałam, jak to zrobić. To będę wam pokazywała powoli, jak będę robiła. Niektórzy mówią, że to jest trudne. Tak, takie to jest zrobione. To może się udać wam. O. Tak. No tu jakiś dziwny wyjdzie. No mówię wam już. Okej. I ogonek. Tak. I teraz pora na zabawę. Ja zaraz do was wrócę, jak robię takie okres. Okej, już tak mam. Czekajcie, tylko te nogi poprawię. No. Tak. Nie wiem, jak te nogi mogę zrobić. Jak myślicie, jak te nogi zrobić?
Może piąty odcinek zrobię dzisiaj. Tak. Jeszcze zdążę, ale nie wiem jeszcze o czym. Okej. Tak i lajkujcie. No i do zobaczenia. Tak. Pa.